Okres po WrestleManii zawsze obfity jest w wielkie zmiany. Jedną z nich zobaczymy już podczas następnego odcinka Raw i SmackDown, gdzie to będziemy świadkami Superstar Shake-Up. Właśnie wtedy dowiemy się, które gwiazdy mają choć cień szans na zaistnienie w federacji. Dodatkowo powrót Samiego Zayna i Kevina Owensa też zrobi swoje. Jednak jednej gwiazdy nie zobaczymy już na pewno przez jakiś czas. Mowa tutaj oczywiście o byłym mistrzu W W E A J Stylesie. Podczas WrestleMania trzydzieści pięć zawalczył on z Randym Ortonem i po Phenomenal Forearm wygrał swój pojedynek. Jak się okazuje jednak wyszedł z tego starcia nieco pokrzywdzony. Wiadomo było, że coś jest z nim nie tak po tym, jak W W E od razu po WrestleManii odesłało go do domu i nawet nie pojawił się podczas SmackDown Live. Jak informuje P W Insider, A J Styles udał się na dodatkowe badania, które miały wykazać zakres uszkodzeń. I wychodzi na to, że nie jest najlepiej. Podczas wykonywania akcji z krawędzi ringu poza niego A J Styles bardzo źle wylądował. Jak już teraz wiemy, doznał on kontuzji biodra, która niestety dość mocno mu dokucza. Styles przeszedł podstawowe badania i wygląda na to, że przez jakiś czas go nie zobaczymy. Zaplanowane są kolejne badania, a jeśli będzie to konieczne, były mistrz W W E przejdzie operację jeszcze w ciągu tego tygodnia. Trzeba jednak przyznać, że nie odbije się to na jego postaci. Okres po WrestleMania jest najlepszym z możliwych na odpoczynek i wyleczenie wszelkich uszkodzeń. Teoretycznie jego program został zakończony i nie musi rzucać się od razu do następnego. Niestety jednak wiemy, że Styles miał w najbliższym czasie dostać walkę o W W E Championship przeciwko Kingstonowi. Albo jakby to było w przypadku jego przejścia na Raw przeciwko Rollinsowi o Universal Championship. Na dany moment możemy skreślić tę możliwość, o ile kontuzja nie okaże się najgorsza i Styles powróci do ringu w ciągu najbliższych trzech czterech tygodni. Jednak jeśli i nie, to nawet po półrocznej przerwie, jeśli wróci, to będzie na samym szczycie. Uznawany on jest nie tylko przez fanów, ale także przez zarząd za jedną z najważniejszych osób w federacji. Więc nie musimy obawiać się o to, że Styles zostanie zakopany przez nieobecność albo przez nagły wzrost popularności innej gwiazdy. Z drugiej strony miejmy jednak nadzieję, że ta kontuzja nie jest niczym poważnym i Styles już niedługo powróci. Wspomnieliśmy już o tym chwilę wcześniej, jednak całkiem niedawno mówiło się, że podczas Superstar Shake-Up ma przejść na roster Raw i zacząć walkę o Universal Championship. I szczerze, ciężko sobie wyobrazić lepsze zestawienie do walki o tytuł, który w ostatnim czasie tak naprawdę nie istniał. Styles i Rollins według wielu fanów jest uważany za jeden z największych dream matchy, który obecnie jest niestety mocno zagrożony. A wy chcecie, aby A J Styles odpoczął i wyleczył się z całkowicie wszystkich uszkodzeń? Czy może uważacie, że na SmackDown czy potencjalnie Raw potrzebują na dany moment takiej gwiazdy? Dajcie nam znać w komentarzach. Odwiedźcie także what is wrestling kropka p l, gdzie przeczytacie masę najświeższych newsów i ciekawe artykuły. A jeśli chcecie wesprzeć projekt What is Wrestling, zapraszamy na patronite kropka p l ukośnik What is Wrestling, gdzie za małe datki otrzymacie naprawdę ciekawe nagrody. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.